Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Moto Doradca. No właśnie, cisza, natura, las, powiew wiatru, słońca. Czego chcieć więcej? Ano ducha motoryzacji. Dlatego dzisiaj ze mną Vetta. Wziąłem, żeby ją troszeczkę przewietrzyć, bo mało w ostatnim czasie miałem okazję ją jeździć, a przede wszystkim też pokazać Wam, że ona jest u mnie. Uwierzcie mi, to auto zawsze sprawia mi wielkiego banana na ustach, nawet jak jadę trzy kilometry po bułki do piekarni. Ale dzisiaj trochę w kontrze, z tego względu, że biorę ją na tor Silesia Ring, ale w żadnym wypadku nie będę Vetty upalał. No umówmy się szczerze, ta babcia ma w przyszłym roku pięćdziesięciolecie. Ale biorę ją do młodych osób, by mi pokazały, jak jeździć eko. No bo umówmy się szczerze, to auto eko nie jest. Jakbym nie jeździł, zawsze dwadzieścia pięć litrów na setkę zużywa, czyli teoretycznie na jednym litrze paliwa możemy przejechać około czterech kilometrów. Prosta matematyka. A te młode osoby pokażą mi, jak tych kilometrów można przejechać więcej. A wiecie dlaczego? Bo jadę na Shell Eco-marathon. czterdziesta jubileuszowa edycja odbywa się właśnie w tym momencie w Polsce na Silesia Ringu i biorą udział cztery załogi z Polski, włącznie sto dwadzieścia pięć załóg z dwudziestu pięciu krajów. I rekord obecny ze wszystkich edycji wynosi na jednym litrze paliwa trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt jeden kilometrów w klasie Prototype. Czyli jeżeli w Korwetcie mam bak o pojemności siedemdziesięciu pięciu litrów, to powinienem na pełnym baku przejechać ich stylem i ich metodą i pewnie ich możliwościami, jak i e, budową swojego bolidu jakieś dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące kilometrów, plus to, co w przewodach paliwowych, czyli jakieś około trzystu tysięcy kilometrów. No zapewne jest to nierealne, ale przede wszystkim chcę zobaczyć młode osoby, cztery zespoły z Polski, pokibicować im i pokazać Wam, jak budowane są te bolidy i w jaki sposób na litrze można przejechać. Już odłóżmy ten rekord. pięćset, tysiąc, dwa tysiące kilometrów. Zapraszam Was. Wyniki tak na dobrą sprawę będą dopiero jutro, ale cieszę się, że ta idea studencka tak mocno tutaj się w tym wszystkim rozwija, że marka Shell tak dba o to, by te technologie w rękach młodych studentów coraz bardziej owocowały, bo to przecież dla nas przyszłość w tym wszystkim. Przypominam też o tym, że Shell to również twórca udoskonalonej formuły Shell V-Power, czyli technologii, która pozwala nam czyścić do stu procent kluczowych elementów silnika już przy pierwszym tankowaniu i przywracać do stu procent jego pierwotnych osiągów. I właśnie już tutaj czyścimy. Zobaczcie, jakie opływowe koła. Witam Was już bezpośrednio z hali, gdzie dzieje się tutaj naprawdę bardzo dużo. O właśnie, przejeżdżają kolejne bolidy. No właśnie, to jest klasa Prototype, czyli ultra bolidy, a tu na przykładzie polskiej uczelni właśnie możemy poznać obie klasy. Pla-, klasa Urban Concept, o której zaraz więcej Wam powiemy, i klasa Prototyp, czyli tą, którą możemy tutaj spotkać, czyli bolidy, e, trzy, e, kołowe. Zacznijmy od samej idei Shell Eco-Maratonu. Od czego się zaczęła? No od rywalizacji, od czego by innego. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, Dwóch pracowników Shell postanowiło sprawdzić, ile mogą przejechać na jednym litrze. I tak trzeba było trochę lat poczekać. O, chwila przerwy. <laughs> Trzeba było kilka lat poczekać do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, kiedy oficjalnie wystartowała idea ekomaratonu, która jest wspierana przez markę Shell. Oczywiście ona cały czas przez te lata się rozwijała. W tym momencie mamy trzy edycje w ciągu roku na trzech różnych kontynentach. Ten event europejski jest w tym momencie największy. Właśnie jest tutaj sto dwadzieścia załóg z dwudziestu pięciu krajów. Karbon tutaj króluje, to widać bardzo mocno. I co ciekawe, właśnie na przykładzie tutaj młodej dziewczyny mogę stwierdzić jedno, bo w klasie Prototype waga jest minimum pięćdziesiąt kilogramów i okazuje się, że to właśnie tam startuje najwięcej kobiet. W klasie znowuż Urban Concept waga jest siedemdziesiąt kilogramów i tutaj można spotkać więcej mężczyzn. Niesamowita idea, idea studentów, kół naukowych, które się zrzeszają i pracują nad swoimi pojazdami. Każdy ma inną sylwetkę, inną strukturę. Oczywiście w klasie Urban Concept, no tutaj mamy i światło, oświetlenie, wycieraczki, czy chociażby drzwi. Ale rozmawiając z jedną z uczelni, z jedną z osób usłyszałem, że ich studenci po studiach bez najmniejszego problemu znajdują bardzo szybko pracę w motoryzacji, bo z jednej strony uczą się mechaniki, elektroniki, drukowania trzy D, bo to wszystko dzieje się na bieżąco, a z drugiej strony uczą się zarządzania projektem, pozyskiwania sponsorów. Zwróćcie uwagę na to, jak ten pojazd jest mocno tutaj zaawansowany. Możemy sobie wybrać trzy źródła napędu. Jednym ze źródeł napędu jest paliwo konwencjonalne, które możemy podzielić na olej napędowy, czy chociażby na benzynę. Z drugiej strony mamy źródła takie jak energia elektryczna, czy chociażby wodór. Oczywiście wszystko jest ekwiwalentem jednego litra paliwa. Tutaj już bolidu nie ma, ale widać, że jeszcze ostatnie elementy tego bolidu są dodrukowywane na bieżąco. trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt jeden kilometrów na jednym litrze to oczywiście jest ultra rekord od iluś lat niepobity, ale to nie jest tak, że studenci wyjeżdżają na tor i te trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt jeden kilometrów zrobili. Polega to na tym, że odbywa się tutaj sześć sesji. Każda z tych sesji ma jedenaście okrążeń na tym torze w Kamieniu Śląskim, na torze Silesia Ring. Wszystkie zbiorniki paliwa są tutaj plombowane i później dokładnie jest przeliczane, ile podczas tych jedenastu okrążeń zużyto. No właśnie, litrów, raczej nie litrów, mililitrów e, paliwa, bądź w przeliczeniu właśnie ekwiwalentu. E, zaraz sobie pójdziemy porozmawiać z polskimi drużynami, podpytamy się, jakie mają problemy, jakie radości, bo już pierwsze testy teraz w tym momencie odbywają się na torze. Część bolidów już wraca, osobno jeżdżą e, bolidy z klasy Prototype, osobno bolidy z klasy e, Urban Concept. Słyszałem też o klasie nowo tworzącej się pojazdów autonomicznych. Zaraz Wam się postaram pokazać to na zewnątrz. No tętni tu życiem, tętni tutaj wiedzą przede wszystkim, no bo to nie jest jednak zwykły prosty silnik od W S sto dwadzieścia pięć. Tutaj widać, że naprawdę doświadczenie idzie w parze z umiejętnościami. Dzień dobry, witam przedstawiciela kolejnej uczelni. Proszę, przedstaw się.
Dzień dobry, Jacek Czarnigowski, jestem opiekunem tego zespołu, czyli Hydrogreen.
Właśnie, czy mógłbyś mi, Jacku, powiedzieć, czym charakteryzują się wasze bolidy?
E, oba nasze bolidy są bolidami wodorowymi, czyli mamy ogniwa wodorowe i napęd elektryczny. Przy czym mamy dwie kategorie. E, jedna kategoria to jest e, prototyp, e, czyli pojazd jak najmniejszy, e, trzykołowy, e, bez świateł, bez tego, jak najmniejsze, najmniej, e, najmniejsze pole, najmniejsza masa.
Mhm.
E, wymaganie pięćdziesiąt kilogramów dla kierowcy, to jest ten minimum.
Okej.
E, I drugi pojazd, który jest urban konceptem, czyli już musi mieć drzwi, musi mieć światła, musi mieć wycieraczki, musi mieć cztery koła i tutaj kierowca musi ważyć co najmniej siedemdziesiąt kilogramów.
Urban. Powiedz mi, bo oczywiście wiadomo, dzisiaj e, pogoda sprzyja, nie ma wiatru, ale na jakie mniej więcej zasięgi się nastawiacie? Czy trudno spekulować?
E, to znaczy, tym już mamy pierwszy wynik, to jest dwieście czterdzieści cztery kilometry na metrze sześciennym wodoru.
Okej.
Mamy zamiar go poprawić co najmniej o drugie tyle.
Okej.
Taki jest nasz cel, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten nie wiemy w ogóle nic, bo ten jest pierwszy raz, po raz pierwszy, dwa lata temu zaczęliśmy projekt od kreski i on pierwszy raz się znalazł na zawodach, więc zupełnie nie wiemy, czym, czym to może być.
Okej, dobra. Bardzo kibicuję, dziękuję serdecznie, powodzenia.
Dzięki serdeczne, no dobra.
Jakie źródło zasilania u was?
U nas jest to e, silnik spalinowy, e, benzyna dziewięć pięć, e, czterosuwowy o pojemności trzydziestu pięciu centymetrów sześciennych.
Okej. Na jaki wynik się mniej więcej nastawiacie?
Myślę, że jeśli będzie to około sześciuset kilometrów na jednym litrze paliwa, to będzie to dosyć satysfakcjonujące, jak na to, że jesteśmy pierwszy raz na tym torze.
Super, cieszę się bardzo, kibicuję mocno.
Dziękujemy.
Tutaj szefo podpowiedział, jaki był pierwszy wynik, jak startowaliście?
sto trzydzieści trzy kilometry na jednym litrze paliwa, to był dwa tysiące szesnasty rok.
A dzisiaj? No dzisiaj to nie, w zeszłym roku.
Dzisiaj nie wiemy, ale w dwudziestym trzecim ostatni nasz wynik to było tysiąc czterdzieści osiem kilometrów na litrze.
Świetnie. I tutaj mamy bolid mocno unowocześniony, tak?
To niewielka różnica, prawda?
Względem...
Tak, to jest nowy pojazd, zupełnie inny niż ta konstrukcja, powiedzmy, rekordowa, bo to był rekord polski, ale to jest zupełnie nowy pojazd, więc dużo testów, dużo badań, dużo doświadczeń. Na pewno wrócimy mądrzejsi i silniejsi.
Proszę, powiedz mi, czy można dostać tu klaustrofobii? Bo wiem, że kobieta siedzi za kierownicą, tam trzeba nogi wsadzić w to miejsce dokładnie.
Można. Można.
Bywa to przerażające, tak? Ale...
Można dotrzeć klaustrofobii. A druga sprawa, tak samo, e, to wnętrze z, e, włókna węglowo-aramidowego powoduje taki mętlik w oczach, dlatego za, nam, za dobrą radą dobrych ludzi pomalowaliśmy wnętrze tutaj, gdzie widzi go kierowca, na szaro.
Aha. Aha, okej. Psychologia, tak?
Psychologia, dokładnie. Trzeba dbać o komfort kierowcy, przecież zdrowie jest najważniejsze, prawda?
Widzę... Wi... <laughs> Tak, tego się trzymajmy.
No. Ale ogólnie dbamy o komfort kierowcy, wiadomo, zdrowie jest najważniejsze.
E, fajnie tutaj nie jest, na co zrobić? Życia nie oszukasz, taki mamy klimat, no.
Yy, klakson też jest? Przy wyprzedzaniu?
Musi być.
Musi być. Homo...
Musi być klakson przy wyprzedzaniu. Zatrąb tam.
O, i to działa, i to działa solidnie.
Tak. Hamulce własnej konstrukcji, pompki hamulcowe własnej konstrukcji.
Pojemność poniżej czterdziestu centymetrów? <laughs> Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy w szczegóły, tak?
Blisko. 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 Kompresję mogę powiedzieć, znaczy stopień sprężania to jest szesnaście jeden.
Okej. No i właśnie miałem okazję przed sekundą powąchać zapachu spalin
Pachną specyficznie, bo ma, używamy oleju rycynowego, czyli takiego jak dawniej używano na żużlu.
w połączeniu z etanolem.
Z etanolem, bo jeździmy na etanolu.
Tak.
Tak.
Rewelacja. Bardzo mocno Wam kibicuję. Teraz wjeżdżacie zaraz? Kolejna sesja.
dwadzieścia osiem minut.
dwadzieścia osiem minut. To widzimy się na torze. Do zobaczenia.
Dzięki.
Powodzenia. Zobaczcie, co tutaj spotkałem na zewnątrz. Polski Fiat sto dwadzieścia pięć P, Zasada Dobrzański, Aromiński, Nowicki. Jak pięknie zachowany. O, jest i Shell Cafe. To zaraz napijemy się dobrej kawki. Witam panią reżyser.
Witam, witam bardzo serdecznie.
<laughs> No właśnie, proszę przedstaw się i jaki team.
Hejka, jestem Jagoda Dul, jestem team managerem projektu Hydrive, czyli, czyli zespołu z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie.
Powiedz mi jedno, bo słyszałem o wczorajszych problemach.
Jasne.
Jakaś żółta kartka się pojawiła.
Niestety tak się zdarzyło, nasz kierowca troszkę za szybko jechał i była taka sytuacja, że był bolid na torze, wyprzedziła przy, przy żółtej fladze i dostaliśmy żółtą kartkę, ale oczywiście wszystko inne będzie safe, więc mamy nadzieję, że do kolejnej nie dostaniemy już.
Komisja Międzynarodowa, widzę, ostro tu podchodzi do wszelkich przepisów.
Bardzo, bardzo, bardzo akurat.
Na jakie wyniki się nastawiacie?
Myślę, że nie chcemy podawać stricte w kilometrach, jakie nastawiamy.
No to w milach, no.
Myślę, <laughs> bardziej powiedziałabym to w ten sposób, że zależy nam na tym, żeby ta ilość kilometrów była większa niż rok temu. To już będzie dla nas wystarczająca nagroda.
Okej. A w zeszłym roku jaki punkt odniesienia mamy?
W zeszłym roku było dwieście czterdzieści kilometrów, więc w tym roku nastawiamy się, żeby o jakieś te kilkadziesiąt procent to poprawić.
Dobrze. Źródło napędu? Jak nazwa?
Wodór, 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 jesteśmy prototypem wodorowym.
No właśnie. Przyszłość?
Mamy taką nadzieję, po coś to robimy tak właściwie. No nie dla siebie, oczywiście dla siebie, ale też dla, dla przyszłości.
Cieszę się bardzo mocno, kibicuję i powodzenia.
Dziękujemy bardzo.
Jak widać, teamy serwisowe cieszą się bardzo z tego, że przeszli inspekcję i zaraz będą mogli wystartować. To też pokazuje, jak mocne i rygorystyczne są tutaj wytyczne. Klasa prototyp w tym momencie kończy swoje przejazdy, a tutaj już na hamowni jeden z pierwszych bolidów Urban Concept. Słychać, że już pojemność zdecydowanie większa i następuje schamowanie. Wow, bardzo fajny i ciekawy dzień. No właśnie, poszukiwałem odpowiedzi na pytanie, co zrobić, żeby jeździć korwetą na jednym litrze paliwa, chociaż te minimum sto kilometrów.
No odpowiedź jest jednoznaczna. Pojemność silnika zdecydowanie za duża. Należałoby ją zmniejszyć z pięć tysięcy siedemset na najlepiej jakieś trzydzieści pięć czterdzieści centymetrów sześciennych. Należałoby mocno zmniejszyć wagę, bo miałem okazję porozmawiać z kilkoma teamami zagranicznymi, no i tam przy niektórych bolidach waga samych bolidów jest poniżej czterdziestu kilogramów, nawet bliżej trzydziestu sześciu kilogramów. Kolejne opory toczenia. Widać, że tutaj szczególnie w klasie Prototype te koła są niezwykle wąskie, bardziej przypominają koła od małego motocykla, motoroweru, a przede wszystkim od, e, roweru, bo niejednokrotnie jest im tutaj zdecydowanie bliżej. Nie zmienia to faktu, że niezwykle ciekawa, fajna i barwna idea. Dzieje się tutaj bardzo dużo i cieszę się, że po raz pierwszy w czterdziestoletniej historii Shell Eco-Marathonu odbywa się to u nas w Polsce na torze Silesia Ring. Mega profesjonalna impreza, mega fajny wydźwięk. Liczę, że w przyszłym roku też będę mógł się z wami tutaj spotkać i wtedy porozmawiam sobie konkretnie z pozostałymi teamami. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się. Hej!